10. Pseudonim El Chapo. El Chapo pochodzi od jego niskiego wzrostu, około 168 cm, ale ironią losu stał się symbolem potęgi i wpływów, które przekraczały wszelkie granice. Guzman dorastał w małej, ubogiej wiosce La Tuna w stanie Sinaloa, gdzie jego rodzina utrzymywała się głównie z uprawy maku, kluczowego surowca do produkcji heroiny. Mimo swojego skromnego pochodzenia, Guzman już w młodym wieku zrozumiał potencjał narkotykowego rynku. Jego pseudonim, początkowo mający podkreślać jego niski wzrost, szybko nabrał zupełnie innego znaczenia, symbolizując człowieka, który pomimo fizycznej niepozorności miał ogromną władzę w świecie przestępczym. Guzman zasłynął z bezwzględnych metod, które obejmowały zarówno brutalne egzekucje, jak i negocjacje oparte na łapówkach i szantażu, co uczyniło go postacią owianą strachem. 9. Kartel Sinaloa. Kartel Sinaloa, założony w latach 80., przekształcił się z lokalnej organizacji przemytniczej w globalne imperium narkotykowe dzięki taktycznej wizji El Chapo. Guzman zrozumiał, że kluczem do sukcesu jest kontrola nad całą logistyką handlu narkotykami, od produkcji po dystrybucję. Sinaloa zajmowała się handlem różnymi narkotykami, w tym kokainą, marihuaną, heroiną i metamfetaminą. Ale to nie wszystko. Kartel pod przywództwem Guzmana zainwestował w zaawansowaną infrastrukturę, w tym skomplikowane sieci podziemnych tuneli na granicy meksykańsko-amerykańskiej, które pozwalały przemycać ogromne ilości narkotyków bez wykrycia. Te tunele były wyposażone w oświetlenie, wentylację, a nawet systemy szynowe, co świadczyło o niesamowitej organizacji kartelu. Guzman działał jak prezes międzynarodowej korporacji, zarządzając przepływem towarów, ludźmi i pieniędzmi, tworząc sieć kontaktów sięgającą Europy, Azji i Afryki. 8. Ucieczki z więzienia. Jednym z najbardziej znanych aspektów życia Guzmana były jego spektakularne ucieczki z więzień. Pierwsza miała miejsce w 2001 roku, kiedy to El Chapo, przebywając w więzieniu o zaostrzonym rygorze w Jalisco, przekupił strażników, którzy pomogli mu ukryć się w wózku na pranie. Ta ucieczka była początkiem jego legendarnej nieuchwytności, która trwała ponad dekadę. W 2015 roku, po ponownym schwytaniu, Guzman uciekł z więzienia Altiplano przez tunel, który był majstersztykiem inżynierii. Liczył 1,5 kilometra długości, miał system oświetlenia, wentylację i motocykl przystosowany do poruszania się po szynach. Tunel prowadził prosto do prysznica w jego celi. Ucieczka ta była ogromnym ciosem dla władz meksykańskich, które musiały zmierzyć się z krytyką korupcji i niewydolności systemu więziennictwa.
Guzman po tej ucieczce kontynuował swoją działalność, a jego zdolność do unikania wymiaru sprawiedliwości jeszcze bardziej umocniła jego status wśród podwładnych i przeciwników. 7. Aresztowanie. Po drugiej ucieczce Guzmana w 2015 roku władze meksykańskie i amerykańskie skupiły wszystkie swoje siły na jego ponownym schwytaniu. Operacja poszukiwań była wyjątkowo skomplikowana, angażując setki agentów i wykorzystując najnowsze technologie. Służby śledziły jego ruchy, rozmowy telefoniczne, a nawet media społecznościowe, co pozwoliło im w końcu namierzyć go w Los Mochis, mieście położonym w stanie Sinaloa. W styczniu 2016 roku doszło do ostatecznej obławy, która została sfilmowana i pokazana w mediach na całym świecie. Guzman został schwytany po krótkiej wymianie ognia, a operacja była jednym z najbardziej rozreklamowanych sukcesów w walce z narkotykami. Jego aresztowanie pokazało jednak również słabości meksykańskiego systemu, który przez lata nie był w stanie go powstrzymać. 6. Ekstradycja do USA. Ekstradycja El Chapo do Stanów Zjednoczonych była krokiem bez precedensu w walce z przestępczością narkotykową. Meksykański rząd obawiał się kolejnej ucieczki Guzmana, więc zdecydowano się na ekstradycję do USA w 2017 roku, w przeddzień inauguracji prezydentury Donalda Trumpa. Jego proces odbył się w Nowym Jorku, gdzie wprowadzono wyjątkowe środki bezpieczeństwa, a każda rozprawa była pilnie strzeżona. Guzman został oskarżony o wiele przestępstw, w tym o przemyt setek ton narkotyków do USA, zarządzanie organizacją przestępczą i zlecanie morderstw. Jego proces był szeroko relacjonowany przez media, a sam Guzman, mimo swojej pozycji, musiał zmierzyć się z siłą amerykańskiego wymiaru sprawiedliwości. Proces obnażył brutalność jego kartelu, ale także pokazał zasięg korupcji, która umożliwiła mu prowadzenie działalności przez lata. 5. Wyrok. W lipcu 2019 roku, po jednym z najbardziej medialnych procesów w historii przestępczości zorganizowanej, El Chapo został skazany na dożywocie, bez możliwości zwolnienia warunkowego oraz dodatkowe 30 lat więzienia. Sąd nałożył także na Guzmana ogromną grzywnę w wysokości 12,6 miliarda dolarów, co odpowiada szacunkowym dochodom, jakie kartel Sinaloa zarobił na handlu narkotykami. Guzman został osadzony w więzieniu ADX Florence, znanym jako Supermax, najbezpieczniejszym więzieniu w USA, z którego jeszcze nikt nie uciekł. Tam przebywają najgroźniejsi przestępcy i terroryści w warunkach całkowitej izolacji. Wyrok na El Chapo był symbolicznym końcem jego przestępczej kariery, ale kartel, który zbudował, nadal funkcjonuje, co pokazuje jego głęboko zakorzenione wpływy.
4. Luksusowy styl życia. Joaquín Guzmán, mimo że zbudował swoje imperium przestępcze w brutalny sposób, cieszył się życiem pełnym luksusów, które były na przeciwległym biegunie od jego krwawej działalności. Guzmán często podróżował w drogich odrzutowcach, a jego posiadłości były wyposażone w najnowsze technologie i luksusowe udogodnienia. Miał również imponującą kolekcję luksusowych samochodów, w tym modelów takich jak Ferrari, Lamborghini czy Rolls-Royce. Jego domy były często ozdobione drogocennymi dziełami sztuki i kosztownościami, co odzwierciedlało ogromne zyski z działalności kartelu. Guzmán nie tylko wydawał ogromne sumy na swoje życie osobiste, ale także inwestował w rozwój infrastruktury kartelu, co umożliwiło mu dalsze poszerzanie wpływów. 3. Kontakty z celebrytami. Jednym z najbardziej kontrowersyjnych epizodów życia Guzmana była jego próba nawiązania kontaktu z przemysłem filmowym. Joaquín Guzmán próbował wykorzystać swoje wpływy, aby stworzyć film biograficzny o swoim życiu. W 2015 roku El Chapo nawiązał kontakt z meksykańską aktorką Kate del Castillo, która była znana z ról w telenowelach i filmach. Del Castillo była zainteresowana produkcją filmu o Guzmanie i pomogła mu w nawiązaniu kontaktu z hollywoodzkim aktorem Seanem Pennem. Penn spotkał się z Guzmanem w ukrytym miejscu, a wywiad, który przeprowadził, został opublikowany w magazynie Rolling Stone. Spotkanie to miało ogromny wpływ na operację ścigania Guzmana, ponieważ informacje zdobyte przez dziennikarzy pomogły w lokalizacji i ostatecznym aresztowaniu przestępcy. Guzman, będąc jednocześnie osobą bardzo publiczną i skrytą, próbował wykorzystać swoje kontakty, aby wpływać na wizerunek i przekonania społeczne. 2. Rodzina w biznesie. Rodzina Guzmana odgrywała kluczową rolę w jego działalności przestępczej i po jego aresztowaniu. Synowie El Chapo, znani jako Los Chapitos, przyjęli część kontroli nad kartelową działalnością po jego uwięzieniu. Ovidio Guzman, jeden z synów, był szczególnie istotny dla operacji kartelu, kontrolując ważne szlaki przemytu i zajmując się dystrybucją narkotyków. W październiku 2019 roku, podczas próby aresztowania Ovidio Guzmana, doszło do brutalnych starć w Culiacán, gdzie członkowie kartelu zablokowali miasto i zaatakowali funkcjonariuszy. Operacja zakończyła się wycofaniem się służb, co pokazało ogromne wpływy rodziny Guzman oraz zdolność kartelu do organizowania i prowadzenia operacji na dużą skalę. W wyniku tej konfrontacji państwo meksykańskie zostało ukarane za niewydolność w zwalczaniu przestępczości zorganizowanej. 1.
Obecny stan kartelu Sinaloa. Kartel Sinaloa, mimo aresztowania Guzmana, nadal jest jednym z najpotężniejszych karteli narkotykowych na świecie. Kartel wciąż prowadzi działalność przemytniczą i kontroluje wiele kluczowych szlaków dostaw narkotyków do Stanów Zjednoczonych i innych krajów. Kartel nadal zajmuje się handlem kokainą, marihuaną, heroiną oraz fentanylem, silnym opioidem, który jest jednym z głównych czynników kryzysu opioidowego w USA. Sinaloa ma również rozwiniętą sieć prania pieniędzy oraz liczne powiązania z innymi grupami przestępczymi i politykami na całym świecie. W ostatnich latach, mimo rosnącej konkurencji ze strony kartelu Jalisco Nowe Pokolenie i innych organizacji, kartel Sinaloa utrzymuje swoją pozycję jako dominujący gracz na globalnym rynku narkotykowym. Wciąż prowadzi działalność na szeroką skalę, mając wpływy na politykę, gospodarkę oraz społeczeństwa w wielu krajach. Choć Joaquín El Chapo Guzmán odsiaduje teraz dożywotni wyrok w najściślej strzeżonym więzieniu na świecie, jego dziedzictwo wciąż żyje. A pytanie, które wciąż pozostaje bez odpowiedzi, brzmi: czy to naprawdę koniec historii El Chapo? Czy tylko kolejny rozdział? Bo jedno jest pewne. Nawet w celi jego cień wciąż unosi się nad światem przestępczym. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, nie zapomnij o łapce w górę i subie z dzwoneczkiem, żeby zawsze być na bieżąco. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.